Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i witamy Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem to zaksiążkowane.
Przychodzimy dzisiaj do Was z podsumowaniem czytelniczym maja, czyli majowym wrap-upem. Wszyscy już to wiemy, dla mnie maj czytelniczo nie był udany praktycznie w ogóle, a jak Twój?
Ja też miałam taką mega mocną zastójkę, bo nie chciało mi się czytać, ale było tyle książek, które chciałam przeczytać, że po prostu jakoś mi się to w ciągu miesiąca zlikwidowało.
I Tola przeczytała dziesięć książek w tym miesiącu, ja przeczytałam jedenaście, więc generalnie mamy tu praktycznie tyle samo książek, więc myślę, że co, bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy!
Zaczynajmy!
I pierwszą książką, którą przeczytałam w tym miesiącu, była, był Gołąb i wąż, które jest z wydawnictwa We Needy. Premiera jest tego chyba szesnastego czerwca, siedemnastego czerwca, nie wiem. W każdym razie jest to zaskakująco pozytywna dla mnie książka. To opowiada historię łowcy czarownic i czarownicy. Czarownica wie, kim jest ten mężczyzna, natomiast on nie wie, kim jest ona. I jakimś takim dziwnym i dość absurdalnym splotem przypadków kończy się na tym, że muszą wziąć ze sobą ślub. No i generalnie klimacik jest, uważam, bardzo fajny w tej książce, bo to są, wiecie, lata tysiąc sześćset, tysiąc sześćset pięćdziesiąt, Francja. Sama książka też jest bardzo fajna, natomiast na pewno nie polecałabym ludziom w Twoim wieku. Uważam, że jest troszkę dla starszych. Myślę, że jest to taki przykład fantastyki młodzieżowej, tak zwanej New Adult, czyli dla takich, wiecie, osiemnaście, dwadzieścia, um, bardzo fajne, bo są tam takie czasami sceny, które, no wiecie, dla młodszych lepiej nie, ale sama książka moim zdaniem bardzo pozytywnie wypada. Oczywiście nie jest to nic, wiecie, ambitnego i to nie jest, są też, jest tam kilka absurdów, natomiast ja się bawiłam przy tym przednio, wciągnęłam się jak dawno w żadną fantastykę młodzieżową się nie wciągnęłam, więc idźcie do tego z otwartą głową, jeżeli chcecie to czytać i przymknijcie oko na pewne absurdy, wtedy na pewno Wam się spodoba.
Ja zaczęłam ten miesiąc prawie jedynym rozczarowaniem, czyli następczynią. Uważam, że no pozostawia mi to niesmak po całej serii, której, którą przeczytałam, czyli po Rywalkach. E, następczyni opowiada o córce głównej, Amery- głównej bohaterki tamtej serii, Ameryki. E, I ja naprawdę myślałam, kiedy czytałam Rywalki, że Ameryka jest nieznośna. Okej, jednak nie. E, ta dziewczyna stąd, nawet nie pamiętam już jej imienia, jest niesamowicie wkurzająca. Ona jest najlepsza, ona o tym wie i ona jest ponad wszystko.
Oh.
No i jeszcze są bohaterowie, którzy próbują jej to delikatnie powiedzieć, a ona od razu jest foch, bo ona jest najlepsza.
Mm, najgorzej.
Tak, i to jest niesamowicie irytująca bohaterka, przez co co najmniej dwie gwiazdki za to odjęłam, no bo nie da się czytać o takiej osobie.
Dajcie znać, jeżeli wyczytaliście tą część i czy zgadzacie się z Tolą a propos tej bohaterki.
Jeżeli chodzi o przebieg eliminacji, to, no to jest coś innego, bo teraz to są chłopcy, teraz to chłopcy rywalizują o rękę dziewczyny.
Poleciało kilka stereotypów dotyczących relacji pomiędzy kobietą a mężczyzną. E, to mi się niesamowicie też nie podobało, bo to nie było nic odkrywczego. Mam wrażenie, że ta cała książka nie jest potrzebna i...
No tak, właśnie chciałam Cię o to pytać. Czy uważasz, że warto ją czytać po tej trylogii?
Tak, nie, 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 bo po prostu, no pozostawiło mi to niesmak, bo to jest takie, to miało być zwieńczenie czegoś i...
Aha, ja tu słuchajcie, Wam tylko szybko wspomnę. Ja w podsumowaniu kwietnia zapomniałam Wam powiedzieć, że przeczytałam Tochmana Pianie kogutów, płacz psów, reportaż o Kambodży. E, bardzo jest fajny i bardzo Wam go polecam i tak tylko zaznaczam, bo brakowało mi tej jednej książki w zeszłym podsumowaniu. Natomiast o czym teraz powiem, to Front burzowy Jima Butchera, czyli tom pierwszy akt Dresdena. Jest to króciutka książka um, opowiadająca o detektywie, który jest magiem i um, rozwiązuje zagadki kryminalne w świecie, w którym jakby wiecie, są magiczne stworzenia, jakieś takie zaklęcia i tak dalej, utrzymane w bardzo takim lekkim tonie, bardzo humorystycznym, ale mądrym. Bardzo mi się ta książka podobała i na pewno będę ją kontynuować i czytać um, drugi tom i kolejne, jeżeli też mi się spodoba.
Ja przeczytałam pierwszy w moim życiu, drugi w moim życiu komiks Stranger Things. I ja mam czasami wrażenie, że nie do końca umiem czytać, bo tutaj dużym druczkiem jest napisane, że to szóstka, a nie jedenastka. A Tola była przekonana, że to właśnie będzie z perspektywy Eleven. No nie. <laughs> Mamy tutaj szóstkę, która ma fajny dar. I tutaj nie mówię tego żartem, jest za krótkie. Definitywnie jest za krótkie, bo akcja mogła być większa. Sądzę, że mam takie po prostu niedopieszczenie, bo sam pomysł był genialny i to, w jaki sposób został zrobiony. E, niestety nie kumam niektórych relacji, ale to nie jest na tyle istotne, żeby mi jakoś przeszkadzało.
A czy uważasz, że dla fana y, serialu Stranger Things to jest obowiązkowa lektura?
Obowiązkowa, szczególnie jeżeli nie lubi czytać, no bo to jest komiks, do komiksów łatwiej się podchodzi niż do książek. Także
Myślisz, że mi się spodobałoby? Bo ja też oglądałam Stranger Things.
tak, tak, uważam, że na pewno spodoba Ci się mniej niż mi, bo to mimo wszystko komiks i to mimo wszystko Stranger Things, ale może Ci się spodobać.
Um, kolejna książka, zresztą tak samo jak poprzednia i następna, o której powiem, były omawiane szerzej we vlogu, który Wam tu podlinkuję. Jest to Kronika zapowiedzianej śmierci Marqueza. Ja Marqueza czytałam już dwie książki inne, to jest moja trzecia. Myślę, że jest taka bardzo przeciętna. To jest historia o mężczyźnie, który bierze kobietę za żonę i po ślubie dowiaduje się, że nie był pierwszym jej mężczyzną i oddaje tą dziewczynę do, z powrotem do rodziny. I kiedy rodzeństwo tej dziewczyny dowiaduje się o tym, no to idzie zamordować mężczyznę, który teoretycznie był z tą dziewczyną wcześniej. Kompletnie to, co powiedziałam, nie miało sensu. Musicie przeczytać opis sami, bo nie umiem wam tego lepiej wytłumaczyć. W każdym razie dowiadujemy się już na pierwszej stronie, kto umrze. Całą historię autor prowadzi w taki sposób, że no, dowiadujemy się troszkę więcej o głównych bohaterach, natomiast To jest takie trochę bezcelowe, bo my od początku wiemy, że on musi zginąć, bo to jest kronika zapowiedzianej śmierci. Nie ma tam żadnego, wiecie, cudu, który się wydarzy. Dla fanów tego typu literatury, klasycznej, ciężkiej, metaforycznej bardzo mocno, może być to ciekawe. Natomiast ja em, uznałam to za, no troszkę, wiecie, naciąganą trójkę, bo nie, nie czułam rozrywki czytając to i też nie czułam się związana z bohaterami. Em,
Druga część Kroniki Jaru. Ja pierwszą część czytałam bardzo, bardzo dawno temu. I mówię to za każdym <laughs> razem, kiedy opowiadam o drugiej części. Bardzo podobało mi się to, że to jest dwutorowe. No ale teraz oczywiście ten, ta druga osoba jest inna. I to było dla mnie już samo w sobie było niesamowitym zwrotem akcji, który bardzo mi się podobał. E, I uważam, że też to, czego dowiadujemy się wtedy o tym bohaterze, jest, jest niesamowite, naprawdę.
dobrze poprowadzone.
Tak, tak, tak. To jest na pewno moja lepsza część książki.
Rozumiem.
Tak. Ale jeżeli chodzi o minusy, no to jest, nie jest infantylna, ale gdybym była młodsza, bardziej by mi się podobała, ale nie jest infantylna, podkreślam to jeszcze raz. Bo uważam, że osobom w moim wieku może się spodobać i z czystym sumieniem poleciłabym ją osobom z mojej klasy. No i czasami miałam wrażenie, że mocno jest podobna do Harry'ego Pottera. No wiecie, tu nie ma nic nowego poza nową nazwą na tych, którzy nie, nie umieją czarów, nie czarują, więc tak.
Rozumiem, czyli w tej części bardziej widać było takie zaciągnięcie od, ta, od Harry'ego Pottera.
Mhm. Tak, tak, to mi się mało podobało.
Ale generalnie fabuła spoko.
Tak.
Kolejna książka, którą przeczytałam w tym miesiącu, moi drodzy, Te Wiedźmy nie płoną, które w ogóle kolorystycznie do nas dzisiaj bardzo pasują. Ja już mówiłam o tej książce wszystko, co miałam do powiedzenia. Moim zdaniem jest e, no, kie-, kie-, kiepską książką, no po prostu. To jest historia dziewczyny, która e, ma magię, mieszka w Salem, ma dziewczynę, przeżywa jakieś dramaty wewnętrzne, ucieka przed jakimś złym gościem. No, nie będę już Wam tutaj mówić, bo też nie chcę jakby, wiecie, obrażać tej książki, bo może dla kogoś to jest fajna rozrywka. Moim zdaniem nie ma tu absolutnie nic poza rozrywką, której ja też osobiście nie miałam, ale widzę, że ktoś inny mógł mieć. Ja też od książek nawet takich, które, wiecie, w założeniu mają być lekkie i przyjemne i tylko i wyłącznie gdzieś tam dla właśnie oderwania od rzeczywistości, to nawet one muszą być odrobinę mądrzejsze. No ta jest po prostu moim zdaniem taka bardzo, bardzo słabo rozwinięta jest cała magia w tym świecie, bardzo mało wiemy. Ja na pewno nie będę kontynuować, bo wiem, że wyszła za granicą teraz druga część, to już beze mnie. <laughs> Ale no, jeżeli macie na półce albo w bibliotece, możecie sprawdzić, ale ja nie polecam.
Okej, słuchajcie, i teraz perełka całego tego miesiąca.
Cała seria Zbrodni Niezbyt Eleganckiej. Dobrze. I staram się Wam to podzielić tak, żebym mówiła dużo o serii jako całości, ale też po poszczególnych seriach. Ogólnie e, to najbardziej podobała mi się chyba czwarta i pierwsza.
To ciekawe, bo my mówiłaś, że trzecia Ci się podoba.
Tak, ale czwarta jednak przewyżyła.
To powiedz jeszcze szybko, o czym w ogóle jest ta seria.
Dobrze. E, pierwsza część opowiada o dziewczynie, która znajduje ciało martwej nauczycielki w sali gimnastycznej. Aha. No i oczywiście starają się z jej najlepszą przyjaciółką rozwiązać cały problem. E, w ogóle mam wrażenie, że cała seria porusza takie bardzo ważne problemy, czego się nie spodziewałam, bo po pierwsze, główna bohaterka jest Chinką i przyjeżdża do Anglii i y, czuć to, że ona nie wie, jak to się odnaleźć na początku, bo mamy też jej wspomnienia.
O proszę.
Y, I to, jak zwyczaje Anglików są dla niej dziwne, więc to mi się podoba. Druga była najsłabsza przez to, że była mocno skomplikowana, ale pomysłowo uważam, że też była jedną z najlepszych.
Aha, ale nie, jakby wykonanie było trochę gorsze.
Tak, tak, tak.
Ciężko się było połapać.
E, ogólnie bohaterki mają trzynaście, czternaście, piętnaście lat. E, no i mam wrażenie, że one mają dziesięć, jedenaście, tak są opowiadane. Nie uważam, żeby to był jakiś duży minus, bo nie przykładam do tego większej wagi, ale w dalszym ciągu.
Ale zwróciłaś uwagę na to.
Tak.
E, czyli która z tych czterech jest twoją ulubioną?
Ostatnia, ta, którą przeczytałam jako ostatnią.
E, jeżeli chcielibyście zobaczyć, to o, tych, e, o tej książce jest też ostatni vlog, taki szerzej, więc możecie też na to zerknąć.
Tak, tak. A bardzo brudna gra podobała mi się najbardziej przez atmosferę, przez to, że e, po prostu jest tam, morderstwo dotyczy dziewczyny, która nie jest w ogóle fajna. E, I zatruwa atmosferę całego, całej szkoły i to czuć, że każda od niego szknieje i nikt jej nie lubi. I to wszystko jest tak skomplikowane e, i dobrze poprowadzone mimo wszystko, chociaż końcówka była taka sobie.
Aha.
Ale naprawdę było świetne i całą serię polecam bardzo.
To teraz ja Wam tu powiem o dwóch kolejnych książkach i e, przeczytałam w tym miesiącu z polecenia Toli Tusz. E, Tusz opowiada o dziewczynie, e, która żyje w świecie, gdzie każde wydarzenie ważniejsze jest tatuowane na ciele, czyli ilość lat, e, zawód, imię, rodzina i tak dalej. I kiedy człowiek umiera, jego ciało, e, jego skóra zostaje po prostu ściągnięta i e, jest tworzona z niej księga skóry. Księga skór. I główna bohaterka ma tam swoje przeboje, odkrywa pewne rzeczy wraz z historią. Jest to dla mnie pozytywne zaskoczenie, bo bałam się, że będzie infantylna i taka, wiecie, mało oryginalna, no bo jednak to jest jakiś rodzaj dystopii. Nie ma tu fantastyki tak naprawdę wcale, tylko to jest właśnie dystopia.
Nie ma.
Więc bałam się, że będzie wpadać w takie, wiecie, Igrzyska Śmierci połączone z Niezgodną. Natomiast generalnie ja się przy niej dobrze bawiłam. Na pewno nie podobała mi się tak bardzo jak Toli, bo Tola się zakochała w tej książce.
Tak.
Ja troszkę mniej, ale i tak się pozytywnie zaskoczyłam. Bardzo szybko się ją czyta. Język jest w porządku, chociaż momentami uważam, że polskie tłumaczenie nie dało rady, szczególnie w dialogach. To mi osobiście przeszkadzało. I zakończenie dla mnie było dziwne. Mam nadzieję, że kolejna część, którą przeczytam, bo będę kontynuować, jakby rozwiąże mi to zakończenie, bo ja nie do końca je zrozumiałam.
Serio? Według mnie było takie dosyć oczywiste.
To znaczy, no niby oczywiste, ale jakby takie jakieś...
Mi się nie podobało, ale było oczywiste.
To widzicie, ja go na przykład nie do końca rozumiałam, co autorka chce osiągnąć, robiąc takie zakończenie.
A, no to tak, to tak. Aha, i słuchajcie, dodam jeszcze tylko, że od początku, od całej serii mam delikatne wrażenie, że ta przyjaźń między Hazel a Daisy jest dosyć toksyczna. Że Daisy czasami manipuluje i wykorzystuje ją tak, a mimo tego Hazel tego nie zauważa.
Ale to było, myślisz, że celowy zabieg przez pisarkę.
Tak, tak, tak na pewno, bo w późniejszych częściach jest o tym mowa.
E, przerwana lekcja muzyki Susanny Kaysen. E, to jest historia na faktach dziewczyny, która, która została zdiagnozowana e, na borderline i ląduje w psychiatryku, ona w ten sposób to nazywa, e, w szpitalu. I jest to tak naprawdę historia, jak ona sobie tam radziła, co, spro- co spowodowało, że musiała tam być. E, jest to historia z życia wzięta i jakby ciężko jest mi ją oceniać, bo, bo nie będę, wiecie, decydować, czy ona mi się podoba, czy nie, bo nie, nie podobała mi się, bo historia opisana tutaj jest straszna, nie pochwalam zachowań głównej bohaterki, frustrowała mnie strasznie jej postawa i jej przeżycia i to, jakie decyzje podejmowała, ale jako książka jest to dobra książka, więc no e, ciężka jest do czytania trochę. Jest tu poruszane kilka takich spraw, które naprawdę są, e, wiecie, uderzające mocno. E, wiem, że jest też film, więc też będę oglądać film, a książkę Wam polecam, ale przygotujcie się na to, że nie będzie to łatwa przeprawa.
No a ja <laughs> przeczytałam również Perłę Zuzi, czyli Kosiarzy. E, ja, ja wiedziałam, że Kosiarze będą, będą dobrą książką.
Kosiarzy ja uwielbiam.
Na Ziemi jest taki postęp z technologią, że ludzie nie umierają, pokonaliśmy wszystko i jest luz. Ale żeby nie dopuścić do przeludnienia, są kosiarze, którzy koszą ludzi. <laughs> Uważam, że cała ta grubiutka książka przeleciała mi bardzo szybko, bo szybko się ją czyta i jest bardzo przyjemna.
To prawda.
Zwroty akcji też są niesamowite i fajne. Pomysł na fabułę genialny.
To prawda.
Genialny.
Oryginalny mocno.
Niesamowity, tak. I no i sposób napisania bardzo przyjemny.
Tak.
No i bohaterowie też, każdy później już jest wykreowany dobrze. Także
I końcówka. Jak Ci się podobała końcówka?
była gruba.
Gruba była.
Mhm.
Ja też tak uważam. Będziesz kontynuowała w tym miesiącu?
Tak. W tym miesiącu nie wiem, czy się zbiorę, ale na pewno będę kontynuować.
I kolejne dwie książki, które, o których Wam tu powiem, to przede wszystkim udało mi się w końcu skończyć The Long Way to a Small Angry Planet, em, czyli po polsku Daleka, długa droga do gniewnej planety. To nie był poprawny tytuł, ale możecie łatwo sobie to wpisać w Google. Em, Historia science fiction w kosmosie, są statki kosmiczne, podróżowanie między różnymi planetami, mnóstwo różnych gatunków, różnych, wiecie, stworzeń. No jeżeli ktoś nie lubi science fiction, to absolutnie niech po to nie sięga, bo tutaj tak naprawdę akcji nie ma wcale żadnej, a jest tylko kreowanie świata i kreowanie bohaterów. Mamy tutaj bardzo długie opisy tego, w jaki sposób jeden gatunek żyje, w jaki drugi. Mamy opisywane historie całych właśnie społeczności, planet. Bardzo powolna jest, bardzo skupia się na przemyśleniach głównych bohaterów, na właśnie rozszerzaniu tego całego świata wymyślonego. Nie polecam jej po angielsku, ponieważ no ciężko jest nam, ludziom z Polski, którzy nie mają styczności w stu procentach z tym językiem, ogarnąć do końca te takie, wiecie, nowe nazwy, określenia. Ciężko jest. Nie wiem, czy ona mi się podobała, mówiąc szczerze. Troszkę mnie zawiodła, bo oczekiwałam no po prostu większej rozrywki, a męczyłam się przez nią i y, momentami była po prostu nudna. Natomiast y, jest tu kilka takich fajnych, poruszanych tematów, jest też bardzo w ogóle taka otwarta, nie ma żadnych tutaj stereotypów. Bardzo fajnie kreuje właśnie świat o zupełnie nowych zasadach. Natomiast no, w akcję to bogate nie jest, więc musicie sami zdecydować, czy coś takiego Was interesuje. Jak dorwę drugą część, to na pewno też y, będę czytać, ale to nie w najbliższym czasie. I kolejna książka, którą przeczytałam, to Do zobaczenia w kosmosie, czyli historia dziecięca. Książka o chłopcu, który ma jedenaście lat i jego największą pasją jest właśnie y, kosmos. I sam buduje rakietę, żeby pojechać z tą rakietą na zlot, gdzie jest konkurs na to, kto właśnie najlepszą zbuduje rakietę domową. Ma psa, który się nazywa Carl Sagan, to jest ten, wiecie, naukowiec bardzo wybitny. I no, słuchajcie, cudo, cudeńko, bardzo wzruszająca, bardzo inteligentna, w bardzo piękny sposób porusza problemy, bo główny bohater nie ma ojca, o czym dowiadujemy się już w pierwszej, w pierwszym rozdziale. I wiemy już też na początku historii, że jest jakaś historia związana z jego mamą. Ona jest dość ekscentryczna, to znaczy zachowuje się nie do końca tak, jak powinna. Przepięknie jest to opisywany proces poznawania świata tego głównego chłopca. No niektóre sytuacje w tej książce, wiadomo, są dość naciągane i nie miałyby szansy za bardzo się wydarzyć. Natomiast no, cała historia jest po prostu piękna i bardzo serdecznie Wam ją polecam, jeżeli lubicie literaturę dziecięcą. Nie wiem, czy dałabym ją Toli i nie wiem, czy dałabym ją innym dzieciom, bo uważam, że y, mogę, może im się nie spodobać. Natomiast dla dorosłego czytelnika jak najbardziej.
Każdego dnia Davida Levitana. Okej, szczerze mówiąc, nie miałam do tej książki w ogóle oczekiwań. E, myślałam, że będzie romansidłem na, o trzy gwiazdki <laughs> gorsze od trzech kroków od siebie. No i się myliłam. Końcówka łamie serce, prawie płakałam.
E, no uważam, że różnorodność postaci, w jakich on się znajduje, też jest niesamowita, bo tu jest tyle osób, e, każda z własną historią, on czasami po prostu musi robić niestworzone rzeczy.
No, rozumiem.
Mm, to jest niesamowite po prostu, jakie mamy odmienne życie. Mm, uważam też, że jeżeli chodzi o sam wątek miłosny, który jest główny tutaj, to też jest dobry. Więc naprawdę jak najbardziej na plus.
I też to było dość duże zaskoczenie.
Bardzo duże zaskoczenie. Uważam, że ty powinnaś to przeczytać.
Przeczytam. Jak będę miała ochotę na taką lekką rzecz, to przeczytam.
Tak.
To teraz ja znowu o dwóch i mam tutaj Śpiących Gigantów Sylvain Neuvel. To jest książka, do której ja się zabierałam już trzeci rok. Mam ją na półce od, nie wiem, grudnia. No, przesadziłam, może od lutego. I jest to historia bardzo, bardzo dobra. To jest science fiction, ale raczej takie, wiecie, oparte na technologii, a nie na jakichś takich ludkach, ufolutkach. Po prostu główna bohaterka, jak jest dzieckiem, to odnajduje metalową dłoń, która po prostu nagle jakby w, w, z ziemi się tam wyłoniła. I jak ona jest starsza, to bierze udział w poszukiwaniach i w odkrywaniu, o co w ogóle chodzi. Ona jest w wojsku, bardzo jest polityczna ta książka. Chodzi tutaj o to, żeby odnaleźć wszystkie części tego robota jednego wielkiego, bo to jest jakby powiedziane na samym początku, że to jest część po prostu robota, który został prawdopodobnie przez jakąś inną społeczność setki tysięcy lat temu zostawiony dla przyszłych pokoleń z jakiegoś dziwnego powodu. No i cała historia chodzi o to, żeby odnaleźć te części, no ale wiecie jak jest, są tu poruszane problemy e, międzynarodowe, to znaczy, że Ameryka e, i Rosja walczą, konkurują ze sobą i Chiny. Bardzo, bardzo inteligentna i też bardzo szybko się ją czyta, ponieważ jest pisana w formie e, wywiadów i e, przesłuchań. Jest bardzo ciekawa. Na pewno będę czytała drugi tom i bardzo serdecznie ją polecam. I kolejna to nekrosytuacje, czyli perełki z życia grabarza. Em, Do połowy bardzo fajne, od połowy nudziłam się, bo po prostu stawało się już dla mnie dość mocno powtarzalne. To jest po prostu zbiór anegdot człowieka, który przepracował całe życie na cmentarzu jako grabarz. I są tu właśnie dygresje, anegdotki a propos tego, w jaki sposób ludzie go traktowali, w jaki sposób w ogóle ludzie podchodzą do tematu śmierci, cmentarzy i tak dalej. E, jak mówię, początek polecam. Brnęło się już później bardzo ciężko, natomiast jak gdzieś ją dorwiecie tanio, to polecam spróbować, bo jest dość interesująca, przynajmniej właśnie na początku.
I ostatnią książką, jaką przeczytałam w maju, jest Hotel Winter House. No i Hotel Winter House miał ogromne, ogromne oczekiwania. No bo oczywiście przedtem przeczytałam tego samego wydawnictwa, dwukropka, e, całą zbrodnię niezbyt elegancką, prawie całą. E, no i niestety, mm, tak, po, podoła.
I miałaś nadzieję, że to po prostu będzie takie sam, tak samo dobre.
Tak, niestety nie. E, chodzi, po prostu chodzi tutaj o dziewczynę, która zostaje wysyłana do hotelu przez swoje wujostwo. No i ten hotel jest bardzo dziwny i tajemniczy i odkrywa jego tajemnicę wraz z odkrywaniem swojego pochodzenia.
Czyli brzmi ciekawie.
Brzmi. Brzmi niestety, tylko brzmi, bo jest bardzo infantylne. Niestety nie jestem w stanie tego teraz czytać, choć byłabym w stanie, gdybym była po prostu młodsza. Generalnie ją polecam, ale na pewno dla osób młodszych niż ja.
I ostatnia książka, którą udało mi się przeczytać w tym miesiącu, to Agatha Christie i Nie było już nikogo. E, kryminał. Bardzo mnie pozytywnie zaskoczył, bo ja do Christie miałam podejścia już trzy i za żadnym razem nie udało mi się jej dokończyć. Natomiast tym razem się zawzięłam i e, bardzo mi się podobało. E, to jest historia dość prościutka, mało skomplikowana, ale oryginalna jak na tamte czasy, no ponieważ to jest już klasyk tak z tego gatunku, więc nie oczekiwałam za wiele. Dostałam bardzo ciekawą rozrywkę. E, także jako kryminał polecam. Jest to coś innego, jest to inaczej prowadzona, jakby prowadzona akcja niż w dzisiejszych kryminałach i to bardzo czuć. Natomiast mi się podobało. To wszystkie książki, które w tym miesiącu udało nam się przeczytać. Ja nie jestem z siebie zadowolona, bo też te książki, które czytałam, ja się osobiście trochę do nich zmuszałam, bo nie miałam na nie za bardzo ochoty i czytałam, żeby czytać, ale wiecie, no to nie był mój, to nie był mój miesiąc. No ale to co, powiemy Wam szybko, co teraz czytamy i będziemy kończyć film. Duna Franka Herberta. Ja jestem tu, gdzie jest y, zakładka, bo y, w tym samym czasie zaczął czytać to nasz tata, więc y, dzielimy się trochę tą książką. Y, Duna też mogliście zobaczyć na ostatnim vlogu. Na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, natomiast y, brnie się dość powoli i ciężko i czuję, że nie mogę teraz za bardzo tego czytać, bo y, wiecie, znowu się wpędzę w ten brak chęci.
Ja sobie powoli podczytuję do wszystkich chłopców, których kochałam. Na razie tu jest tylko rozrywka i wydaje mi się, że to po prostu będzie taki zwykły, przeciętny romans, ale zobaczymy.
A myślisz, że może to poruszać jakieś poważne tematy, jakieś ważne?
Nie sądzę.
No, dowiemy się.
Zobaczymy.
I ja też czytam teraz dziesięć tysięcy drzwi, jak widzicie, jestem tutaj, wolno mi to idzie bardzo. Yy, mi się ciężko jakoś nią, ją czyta, nie wiem dlaczego, bo jest napisana bardzo łatwo i bardzo przystępnie, ale może to jest kwestia jakby druku, bo dość ciężko, yy, ciężko mi to idzie. Nie wiem, no mam nadzieję, że w czerwcu trochę mi mój zastój czytelniczy odpuści, a jeżeli nie, to się nie będę zmuszać, bo nie ma to sensu. Tak czy siak, no to teraz czytam i zobaczymy. I ja jeszcze czytam Jeden z nas, czyli ten reportaż o Norwegii, bo na razie go sobie odłożyłam. No dobra, to tyle, co chciałyśmy Wam dzisiaj powiedzieć. Piszcie nam w komentarzach, co Wam się udało w tym miesiącu przeczytać. No i co? A my na dzisiaj się żegnamy z Wami. Życzymy Wam dużo zdrowia, dużo ciepła. Przesyłamy Wam moc uścisków i moc energii. No i co? Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo.
Cześć!
Cześć!